Witajcie! Specjalnie dla wszystkich entuzjastów dyscypliny ujeżdżenia przygotowaliśmy wspólnie z ośrodkiem CENTURION krótki film o tym, jak karmić konie dresażowe. W ujeżdżeniu liczy się każdy ruch i każdy szczegół. Od konia dresażowego wymagamy prezencji, zdolności do pełnej koncentracji i pięknej kondycji. To wszystko możemy regulować żywieniem. W jaki sposób? Po pierwsze energia, jej poziom i źródła. Poziom energii, czyli kalorii w diecie, musi być dostosowany do intensywności treningu i do typu metabolicznego konia, inaczej tempa jego przemian energii w organizmie. Źródła energii powinny być dobierane w zależności od temperamentu. Na pewno część z Was miała do czynienia z koniem, który widzi więcej niż byśmy chcieli lub którego rozpiera energia. Odpowiednim żywieniem możemy bardzo pomóc sobie i naszemu wierzchowcowi, nawet do tego stopnia, że w ogóle przestanie być nerwowy i nadmiernie pobudliwy. Dobrze dobrana dieta pomaga również koniom z niskim impulsem i mniejszą chęcią do ruchu naprzód. W takim wypadku żywienie powinno opierać się na paszach z tak zwaną wysoką glikemią, czyli paszach dostarczających energii szybko uwalnianej.
Myślę, że nie ma żywienia, które byłoby uniwersalne, które można by było dopasować do każdego konia, dlatego że konie mają różne charaktery, różnie też to żywienie przyswajają nasze i dla takich wszystkich koni, które są bardziej ospałe i wymagają tej energii dużo więcej, ja używam Speedmixa Saracena, który doskonale mi tą pracę wspomaga. Natomiast dla koni, które są znacznie bardziej gorące, paszą, którą zdecydowanie polecam, ponieważ sprawdziłam ją w boju, jest po prostu Cool Mix, tak? I są te wszystkie pasze, które trochę tego konia wyciszają i uspokajają, pozwalają na normalną pracę. Dla koni, które są w sezonie startowym, oprócz jakichś tam suplementów, które dostają ze względu na to, że jest gorąco i muszą mieć też zwiększone dawki jedzeniowe, paszą, która wspaniale wspomaga mięśnie, jest Show Improver. I to są pasze, które bardzo nam się dobrze sprawdzają. Właściwie tak można by powiedzieć, że w treningu konia od takiego młodego czterolatka do momentu, kiedy on w wieku 6-7 lat wchodzi już taki bardzo poważny trening, te konie przybierają około 200-300 kg w mięśniach. I pasze są jednym z elementów, które bardzo mocno na to wpływają.
Poza energią istotną rolę odgrywa białko, a konkretnie jego jakość biologiczna, czyli skład aminokwasowy. To właśnie białko, choć często lekceważone, ma kluczowy wpływ na pracę, rzeźbę i regenerację mięśni. Jest to budulec, którego nic nie zastąpi. W zależności od jakości siana powinniśmy zawsze zwracać uwagę na skład białkowy w uzupełniających paszach treściwych. O ile nie ma przeciwwskazań, w podawanych paszach koniom sportowym nie powinno zabraknąć komponentów takich jak lucerna, soja czy groch. Inne substancje odżywcze, które powinny być stałym elementem diety konia dresażowego, to niezbędne makro- i mikroelementy, takie jak wapń, magnez, selen, cynk, miedź, mangan oraz witaminy, witamina A i witamina E. Są one dostępne i najlepiej wykorzystywane w gotowych paszach wysokiej jakości. Podając dobrze zbilansowane pasze wysokiej jakości, możemy mieć zapewnione zaopatrzenie konia we wszystkie składniki pokarmowe. Najkorzystniej jest stosować je w modelach pełnoporcjowych, czyli jako wyłączne pożywienie podawane do żłobu, bez łączenia z innymi paszami, np. z owsem. W razie potrzeby możemy łączyć z owsem pasze pełnoporcjowe lub lepiej pasze typu balancer. To, co również bardzo ważne, tak samo jak w przypadku koni trenowanych do innych dyscyplin jeździeckich, to kontrola gospodarki elektrolitowej. O tym szerzej dowiecie się w filmie o żywieniu konia skoczka.
W treningu konia dresażowego, dokładnie tak samo jak w treningu każdego sportowca, dieta odgrywa ogromną rolę. Znaczy nie ma rzeczy, które są bez siebie nawzajem i się nawzajem nie łączą. Czyli trening, kowal, weterynarz i oczywiście odpowiednia dieta i odpowiednie żywienie, które musi być dobrane do danego konia, do jego charakteru, do jego predyspozycji, do tego, jak przyswaja paszę.